Dzień dobry, witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku Barana i zapraszam na czytanie na miesiąc listopad dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. W tym czytaniu wykorzystam dla Państwa krzyż celtycki. Aby nie przedłużać, przechodzimy do czytania. W listopadzie, moi drodzy, będzie tak dla Was trochę nieciekawie. Chodzi o to, że zdecydujecie się na porzucenie takich terenów, które są dla Was smutne, raniące, niedobre. To może być tak na przykład przeprowadzka z jakiegoś miejsca, w którym nie czujecie się dobrze, w którym macie do czynienia z toksycznym otoczeniem. Może to być na przykład zmiana pracy albo na przykład odejście od jakichś nieszczerych przyjaciół. W każdym bądź razie będziecie starali się w listopadzie porzucić to, co Wam nie służy, ale to będzie porzucanie tych rzeczy, ludzi, miejsc w pewnym sensie ze złamanym sercem, prawda? No bo no, gdy rozstajemy się z takimi sytuacjami, zawsze przychodzi nam to dość trudno, czyli będziecie ze sobą zabierać te przykre, trudne doświadczenia, no i wypływać na inne obszary. Będziecie po prostu starali wprowadzić się w życiu jakieś zmiany. Czyli listopad upłynie pod wpływem właśnie takich zmian albo chęci poczynienia takich zmian, rozmyślania nad tym, że no obecnie tkwię w takiej sytuacji, która mnie rani, no i trzeba to zmienić. Jakie mogą być problemy w listopadzie? Problemy mogą być z komunikacją. Chodzi tu dosłownie o środek komunikacji. Możecie mieć problemy z samochodem, możecie mieć problemy z przemieszczaniem się, możecie mieć problemy na przykład z dojazdami do pracy, czyli wszelkie problemy z taką komunikacją, ale tu nie chodzi o komunikację między ludźmi, tylko o narzędzie komunikacji. No może na przykład zepsuć Wam się auto i będzie wymagać naprawy. Problemem może być także to, że będziecie bardzo w listopadzie zabiegani.
No i będziecie po prostu nie nadążać, sprostać tym wszystkim obowiązkom, dotrzymać wszystkich terminów, przybyć na wszystkie spotkania. No będzie ten miesiąc dla Was bardzo taki trudny, zabiegany, ciężki. O czym myślicie? Myślicie właśnie o zmianie losu i może być tak, że możecie w tym miesiącu listopadzie doświadczyć takich niespodziewanych zmian losu, bo macie tutaj koło fortuny i ta karta mówi o tym, że góra wprowadza zmiany w naszym życiu. Tych zmian się nie spodziewamy. Są to zmiany nieoczekiwane, ale tych zmian po prostu nie, my nie możemy kontrolować. Nie mamy na te zmiany wpływu i po prostu to jest coś, co jest poza naszą kontrolą, więc może być tak, że możecie mieć do czynienia z takimi niespodziewanymi, niespodziewanymi zmianami losu, niespodziewanymi przypadkami, jakimiś zdarzeniami, zakrętami, no ale na to po prostu nie będziecie mieć wpływu, ale no, jeżeli coś się takiego wydarzy, to oczywiście będziecie o, o tym myśleć. O czym staracie się nie myśleć? Staracie się nie myśleć o tym, że w listopadzie będziecie bardzo zmęczeni, przygniecieni obowiązkami domowymi, obowiązkami w pracy. No może być tak, że za dużo wzięliście na swoje barki. No będziecie po prostu ten swój wózek pchać, że tak powiem, te wszystkie obowiązki w pracy, w domu wypełniać, no ale będzie już bardzo ciężko, prawda? Że no będziecie w takim jakby yy, w takim po prostu, jakby to powiedzieć, będziecie jak taka maszyna, prawda? Jak taki robot, wszystko wypełniać, wszystko robić, no ale będzie z was ta siła yy, jakby umykać, będziecie po prostu bardzo zmęczeni, przygnębieni, no już będziecie po prostu czekać na to yy, lepsze jutro, czyli będziecie o tym starali się nie myśleć, o tym waszym zmęczeniu, o tej pracy, obowiązkach, byle tylko dotrwać do rana, do jutra, ale od, no, od rana znowu to się zacznie, czyli po prostu takie zmęczenie, przemęczenie. Co odchodzi do przeszłości? Do przeszłości w listopadzie odejdzie załatwia-, załatwianie spraw z finansami. No być może niektórzy będą z Państwa załatwiać jakieś sprawy spadkowe, Może coś będą dziedziczyć, może coś będą przekazywać. No i w listopadzie tak, te sprawy zostaną już zakończone, zapięte na ostatni guzik, czyli może to być na przykład dziedziczenie, spadki, zachówki, zapisy. No mogą być też dokonywane jakieś większe transakcje finansowe, zakup nieruchomości lub sprzedaż nieruchomości. Jeżeli z takim czymś się borykacie, to w listopadzie to zostanie już zakończone, będzie już odchodzić do przeszłości. O czym myślicie? No myślicie o jakby znalezienie lepszej drogi w życiu. Będziecie też poszukiwać rady, poszukiwać rady u kogoś może starszego, może mądrzejszego. Będziecie szukać światełka w tunelu, jak wybrnąć, wybrnąć z trudnej sytuacji. No może być tak, że y, możecie mieć także do czynienia ze starszymi ludźmi. Możecie pracować na przykład w służbie zdrowia, w domach opieki, no albo przebywać z jakimiś starszymi członkami rodziny, czyli generalnie rzecz biorąc będziecie mieć do czynienia z takimi osobami wiekowymi. Jacy będziecie w działaniach w listopadzie? Hmm. W listopadzie będziecie tak bardzo pozytywnie nastawieni do ludzi, będziecie chcieli się godzić, będziecie mm, na przykład e, wyciągać rękę na zgodę, e, ofiarować komuś, e, ofiarowywać komuś prezenty, mm, jakieś ciepłe, miłe słowa, czyli w listopadzie barany będą bardzo dobrze pokojowo nastawione mm, do ludzi. Na ogół baran tak nastawiony jest wojowniczo, ale w listopadzie będzie takie, no można powiedzieć, przyjazne nastawienie do otoczenia. Jakie będą Wasze obawy? Obawy będą dotyczyły głównie spraw finansowych. Hmm. Obawy będą dotyczyły spraw finansowych. Będziecie na przykład myśleć, czy ta praca, czy ten projekt, który realizujecie, przyniesie Wam korzyści finansowe, czy dostaniecie podwyżkę, czy czekać na tą podwyżkę, czy na przykład myśleć o zmianie pracy. No tutaj będą obawy dotyczące głównie finansów. Co jeszcze? Mamy w listopadzie takie też mogą się przydarzyć jakieś niekorzystne sytuacje, które będą wymagały od Was siły. No bo jak już wcześniej mówiłam, listopad dla baranów będzie miesiącem takich niespodzianek, zakrętów losu, jakichś przypadków, takich no niezaplanowanych, więc w listopadzie będziecie musieli wykazać się dużą siłą, odpornością, no ale barany są silne, wojownicze i dadzą sobie radę. Co będzie pod koniec listopada? Pod koniec listopada może do Państwa napłynąć jakaś propozycja, która może dotyczyć nowej pracy, finansów. No to już idzie, bo mamy tutaj rycerza denarów. To jest rycerz, który nam przywozi coś związanego z finansami, z kasą, być może z pracą, więc można powiedzieć, że już w tą stronę to do Państwa idzie i w listopadzie pojawi się na horyzoncie, czyli to może być na przykład nowa praca, podwyżka, co u niektórych oczywiście, prawda, no bo to nie chodzi o wszystkich. Hmm, może jakieś plany związane z nową pracą, coś takiego. Jeżeli chodzi o zdrowie, to proszę uważać na układ, bym powiedziała, krążenia, układ krążenia, serce, ciśnienie, to tutaj może być, jeżeli chodzi o zdrowie. Czyli podsumowując to czytanie dla Państwa, to ten miesiąc będzie wymagał od Państwa dużo siły, zaangażowania, ale to też będzie wymagać z tego, że w listopadzie będą Państwo podejmować też takie poważne decyzje dotyczące życia. I na przykład, jak już na początku czytania mówiłam, jeżeli tkwią Państwo w jakiejś niedobrej sytuacji, takiej, która Was rani, która Wam nie służy, która Was męczy, no to już w listopadzie, co niektórzy będą starali się z tego, że tak powiem, dołka wydostać, albo już po prostu w głowie będą układać plany, jakby tutaj polepszyć swój los. I to jest takie ogólne czytanie dla Państwa w listopadzie. Dziękuję bardzo za poświęcony mi czas i za wysłuchanie. No i mam nadzieję, że w listopadzie gwiazdy wszystkim nam będą sprzyjać.